Spójrz na księżyc, jak pięknie świeci.
Tak, wygląda jak wielkie, okrągłe, księżycowe coś.
O, Ziemia też nie jest zła.
Ta, też jest całkiem w porządku. Gotowi rozpocząć lśniącą misję?
Roger!
Nie, jestem Ken. Mam cię, taki mały kosmiczny żarcik. <laughs>
Cel w zasięgu. Międzygwiezdne cekiny zaraz będą nasze!
To bardzo istotna misja. Posiądziemy bezcenny kruszec, ale kto wie, co jeszcze tam znajdziemy. Czy na innych planetach żyją lalki? I czy są dozwolone od trzeciego roku życia?
Wiertło.
Wiertło.
Lejek.
Lejek. Huh. Asystowanie to ciężka praca. Pora, żeby się czegoś napić. Może kosmiczny napój Barbie?
Ken! Nie!
Mam paczkę warzywnych chipsów, jeśli wolisz coś zdrowego.
Ken! Lina!
Porwało mnie! Porwało mnie! Aaaa! Kosmiczne selfie. Aaaa!
Malibu, mamy duży problem.
Słucham, kierowniku misji Barbie.
Proszę o pomoc przy odzyskaniu partnera.
Nigdy nie straciłam lalki i nie zamierzam stracić teraz. Zrozumiano?
Zrozumiano, Malibu?
Bo już się nastawiłam na imprezę wodowanie. Musicie zobaczyć moje piniaty. Zachowaj ostrożność, Barbie.
O, dlaczego tak dużo zjadłem?
Chłopak znowu podłączony, Malibu.
Bez odbioru, Barbie. Kontynuujcie lśniącą misję.
Zbliżamy się do celu, Malibu. Lśniąca misja znów przebiega zgodnie z planem. Tak! Kosmiczne cekiny!
W kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku z radości. Dlatego uczcimy odkrycie sorbetem.
Ken!
Aaaa! Niczego się nie nauczyłem!
Malibu, mamy kolejny problem.
Misja ratunkowa zmierza do ciebie w pełnej gotowości.
Dziewczyny, został tylko jeden dzień.
Hejka! O! Hey, hey! Life in the dream house. Oh yeah! Life in the dream house. Life in the dream house.
Co jest?
Moja najlepsza przyjaciółka przyjedzie do nas na parę dni.
Która z nich tym razem?
Na pewno ją pokochacie. O, już tu jest! Summer!
Barbie, ale się stęskniłam! Wyglądasz mega i masz super dom! Nie wierzę, to twoje siostry? Jakie słodkie!
Cześć, jestem Stacy. Podobno dobrze grasz w tenisa.
Nie, przeciętnie. Ty też grasz? Chcesz zagrać? No to chodź! Ty pewnie jesteś Chelsea. Poskaczemy na skakance?
Wspaniały pomysł!
Skipper, tak? Co powiesz na małą sesyjkę Call of Booty trzy po kolacji?
O, super!
Wiedziałam. Kochają ją.
Myślałam, że te śniadania się nie kończą.
Dzień dobry, Chelsea. Musisz zjeść porządne śniadanie. Koniecznie. To najważniejszy posiłek dnia.
Co ci się stało?
Summer mnie wykończyła. Kontuzja po tenisie, piłce nożnej, wspinaczce i futbolu. Nie pytaj.
O, no błagam! Kto buduje dom z trzydziestoma wannami, ale tylko jedną łazienką?
O!
Summer opróżniła lodówkę.
Nie przeżyję kolejnej gry wzbijanego.
A ja chcę się wykąpać, zanim skończę szkołę średnią.
Dziewczyny, został tylko jeden dzień.
Hejka!
O! Hej, Summer. Chyba trochę za bardzo nastawiasz się na rywalizację.
Rywalizacja ja? Niemożliwe. Wyzywam cię na wybieg!
Co? Nie, my się tylko...
Boicie, że wygram? Stchórzyłyście.
Chciałabyś.
Do boju, do boju, do...
Gotowa na moje odjechane pozy?
Myślisz, że wygrasz z taką?
No dobra, wygrałaś.
To było naprawdę
Hurra, Barbie!
Brawo, Barbie!
ekstra, Barbie!
Tak, byłaś wspaniała!
<laughs> Dziękuję. Summer, co się stało?
Wychodzę.
Dlaczego? No, wiem, że nie lubisz przegrywać, ale...
Co? Nie! Właśnie kupiłam dom naprzeciwko. Możemy walczyć na pozy codziennie. Siemaneczko!
To samolot!
Hey, hey! Life in the dream house. Oh yeah! Life in the dream house. Life in the dream house.
Tak, oczywiście. <laughs> Rozumiem. Bardzo państwa przepraszam.
Co się stało?
Zdaje się, że już nie jestem mile widziana na lotnisku w Malibu. Najwyraźniej powoduje bójki fanów, paparazzi i moich wielbicieli, które prowadzą do opóźnień samolotów.
To jak będziemy zwiedzać świat?
Hej, przecież byłaś pilotem.
Hej, przecież byłam pilotem. Muszę mieć własny samolot.
Mogłybyście czytać choć odrobinę ciszej?
Wybacz, Raquel. Wszystko jasne?
Tak jest!
Cicho!
Świetnie, kochane.
Barbie, widzę, że coś składasz.
To samolot!
I nie potrzebowałaś mojej pomocy? Coś takiego kręci mi się w głowie.
Skarbie, możesz mi pomóc zamontować kadłub na części dziobowej?
Już się robi.
Pociągnij wajchę i wciśnij pedał klapy skrzydła. Mm, wajcha, wajcha... O! Dzięki, Charles.
A!
Zapomniałam. Mam chorobę lokomocyjną.
Co dla ciebie, kochany?
A co masz?
Tłustego podwójnego hamburgera z cebulką, pizzę z anchois i karczochami i zupę krem z mięczaków. Ekstra kremową.
Tak, tak i tak.
czterdzieści siedem dolarów.
Co?
O! Znajdujemy się w strefie drobnych turbulencji. Znajdź wskaźnik zejścia z kursu i przyciągnij wajchę na tyle, by... Hmm... To nie było takie trudne.
Och!
Dziękujemy za wybranie linii Air Barbie. Prosimy o ostrożne otwieranie górnych schowków, ponieważ bagaż mógł przemieścić się w trakcie lotu.
Juhu! Ja chcę jeszcze raz!
Ten samolot może zabić! Poruszę tę kwestię ze strażą celną i z burmistrzem! Słucham, co zamierzacie zrobić z tym gigantem, z tym postrachem, z tym samo... samo... Lotem?
Lubię zawrotne prędkości.
Okej, Barbie, do jutra.
Co mówiłaś, Skip? Co, co, co? Co to jest?
Już, już zwijam.
Jedziesz na biwak?
Corey Liam Zane daje koncert w Malibu Megadome. Wejdziemy pierwsze tuż po otwarciu bram.
Tak? Brzmi świetnie.
Możemy pójść, Barbie? Proszę, proszę.
Oczywiście, że...
Nie!
Co?
Co? Idę tam z koleżankami i nie chcę, by moje siostry
Trzymały się razem?
Dodały ci fajności?
Bawiły się całą rodziną?
zepsuły klimat.
Nigdy w życiu nie zepsułam klimatu.
Nastolatki.
A, kupimy bilety i pójdziemy same. Przecież uwielbiamy Coreya Liam Zane'a.
Osobiście wolę szybki metal.
Ten koncert będzie najważniejszym wydarzeniem mojego życia! Poza zdjęciem aparatu z zębów.
Spokojnie, Allegra. Będziemy pierwsze w kolejce. O,
Podobno bardzo kocha swoją mamę i że jego oddech pachnie jak szczeniaki.
słyszałam, że ma małpkę.
Wow.
Co wy tu robicie?
Uważam, że siostry powinny przeżyć to razem.
Jestem tu z przyjaciółką.
Barbie, gdzie jest łazienka?
Po lewej, tam gdzie kręgielnia, obok skoczni narciarskiej.
Musimy tu częściej sprzątać.
Czy mogę chociaż raz pójść z przyjaciółkami? Sama?
Oczywiście, Skip. Nawet nas nie zauważysz.
Dzięki.
Barbie, mamy jakieś żywe łososie?
Hej, kto tam jest? Coś przede mną ukrywasz?
Nie! To moja siostra, Barbie.
O rety! Dziękuję. Bardzo mi miło, oczywiście.
Co tu się dzieje?
Wow, cześć!
Kogo tak obskakują? Kogo tak obskakujecie?
To Barbie!
Pora zagrać moją zniewalającą pozą. Hej, panie, co powiecie na to? Żadna się nie oprze moim hitom. Misiu, misiu, misiu mój. Ale ja mam małpkę!
Barbie ma niedźwiedzia!
Wiecie w ogóle, kim jestem?
Młody, psujesz klimat. Przepraszam, przepraszam. Chodźmy do domu.
Ale nie kupiłyśmy biletów.
Uwierz mi, już się napatrzyłam na Coreya Liam Zane'a. Wolę iść z wami.
Ja rządzę radiem.